Cześć! Dziś powiemy Ci, co zrobić, aby rozpocząć studia w Szkole Wyższej imienia Pawła Włodkowica w Płocku. Zacznij od rejestracji internetowej. Przygotuj dokumenty: świadectwo maturalne lub dyplom ukończenia studiów, dowód osobisty, zdjęcie jak do dowodu osobistego w wersji elektronicznej. Wejdź na rekrutacja.wlodkowic.pl. Rozpocznij rejestrację. Wypełnij formularz. Wydrukuj wygenerowaną ankietę. Dołącz pozostałe wymagane dokumenty i dostarcz je pocztą elektroniczną na adres rekrutacja@wlodkowic.pl, pocztą tradycyjną lub osobiście do działu rekrutacji. Teraz dostaniesz od nas maila informującego o Twoim statusie. Ostatnim krokiem jest otrzymanie maila z decyzją o przyjęciu. Sam widzisz, jakie to proste. Zapraszamy!